Dzień dobry Państwu. Bardzo serdecznie witam na konferencji prasowej po posiedzeniu rządu. Kilka mamy informacji z panią minister Hennig-Kloską do przekazania. Potem będzie oczywiście możliwość zadawania pytań. Zacznę od spraw związanych z dzisiejszym posiedzeniem rządu. Kilka projektów ustaw. Pierwsza dotyczyła, w skrócie, bo nazwa jest długa i skomplikowana, dotyczyła kredytów frankowych. Chodzi o uproszczenie przepisów, które pomogą rozładować zatory w sądach w sprawach frankowych. Te sprawy, zgodnie z informacją pana ministra Żurka, bardzo przyspieszyły w ostatnich czasach, ale chodzi o to, żeby jak najbardziej wyjść naprzeciw konsumentom i kredytobiorcom tych kredytów frankowych i po prostu tą sprawę maksymalnie uprościć. Drugi projekt to jest projekt ustawy o zmianie ustawy o podatku dochodowym od osób prawnych i ustawy o podatku od niektórych instytucji finansowych. Nikomu nie muszę tłumaczyć, jak poważna jest sytuacja międzynarodowa. Mieliśmy do czynienia niedawno nawet z naruszeniem naszej przestrzeni powietrznej przez rosyjską prowokację, atak dronowy. Cały czas mierzymy się z zagrożeniem hybrydowym, czy na polskich granicach, czy z akcjami dezinformacyjnymi realizowanymi przez Federację Rosyjską. Cały czas trwa pełnoskalowa wojna w Ukrainie, w związku z tym środki finansowe są oczywiście bardzo potrzebne. Ze względu na inflację wysokie były stopy procentowe, co odbijało się na bardzo wysokich dochodach banków. Stąd Rada Ministrów na wniosek pana ministra finansów zaproponowała to, żeby te najsilniejsze podmioty finansowe, które najwięcej zarabiają, objąć powiększonym podatkiem CIT. Zgodnie z obecnie taki CIT wynosi 19%. Zgodnie z proponowanym projektem ustawy zostanie podwyższony 30% podstawy opodatkowania w 2026 roku, 26% podstawy opodatkowania w 2027 roku, 23% podstawy opodatkowania w 2028 roku. Uważamy, że to jest rozwiązanie najbardziej sprawiedliwe z możliwych. Pieniądze w budżecie oczywiście są potrzebne, także ze względu na tą trudną sytuację, a nie chcemy w żadnej mierze opodatkowywać dodatkowo rodzin czy po prostu Polaków. Myślę, że ci najsilniejsi, którzy najlepiej sobie radzą, ale także byli beneficjentami tej bardzo wysokiej inflacji, która w poprzednich latach w Polsce występowała, mogą się po prostu tymi zyskami podzielić. Trzecim projektem ustawy to jest projekt ustawy o zmianie ustawy o podatku osobowym od osób prawnych.
Chodzi o tak zwane fundacje rodzinne. Chodzi o uszczelnienie systemu, żeby te fundacje faktycznie realizowały te zadania, do których zostały powołane, ponieważ bardzo często te rozwiązania, które zaproponowano w poprzednich latach, były wykorzystywane do tego, żeby w sposób agresywny optymalizować zyski i na przykład uciekać do rajów finansowych. Także tutaj celem jest uszczelnienie tego systemu. Kolejna rzecz, kolejna sprawa, która została podjęta na Radzie Ministrów, myślę, że bardzo dobra decyzja, to jest uchwała w sprawie ustanowienia wieloletniego planu pod nazwą Budowa statków dla uczelni morskich w latach 2025-2029. Te statki, które służą dzisiaj polskim studentom czy uczniom, także prowadzą prace badawcze czy szkoleniowe, są już bardzo wysłużone. Stąd też decyzja o tym, żeby przeznaczyć prawie miliard złotych pieniędzy publicznych na zaprojektowanie, budowę i wyposażenie statku szkolnego żaglowca dla Uniwersytetu Morskiego w Gdyni oraz statku szkolno-badawczego dla Politechniki Morskiej. Myślę, że to jest bardzo dobra informacja i też pokazująca, jak ważne dla nas jest Morze Bałtyckie i chyba tutaj nikt co do tego nie ma żadnych wątpliwości. Rozmawialiśmy także i podjęliśmy decyzję o przyspieszeniu procedur, jeśli chodzi o pozyskiwanie systemów dronów i systemów antydronowych. Wszyscy wiemy, jaka jest trudna sytuacja. Tutaj Ministerstwo Obrony Narodowej, podejmując decyzje w tych sprawach, nie powinno mieć żadnych takich dodatkowych barier instytucjonalnych, więc tutaj pan premier Kosiniak-Kamysz i Ministerstwo Obrony Narodowej będzie mogło podejmować w tej sprawie decyzje. Tradycyjnie kilka słów o dezinformacji. Zaczniemy od takiej klasycznej informacji, która się z niewiadomego konta pojawia w sieci. Tu jest mowa o domu, który został uszkodzony w Wyrykach. Jakieś anonimowe konto podaje informację, która się bardzo szybko rozprzestrzenia, że nie ma tutaj pomocy i ani władze lokalne, ani władze państwowe się tą sprawą nie zajmowały. Dementujemy od samego początku. Wojsko informowało o tym, że pokryje te zniszczenia na własny koszt. Kontakt był ze strony MON-u, kontakt był także ze strony wójta, władz lokalnych, także no myślę, że to jest informacja, która wymaga także wyjaśnienia. Druga sprawa to jest kolejna pojawiająca się i wracająca dezinformacja dotycząca mowy o tym, by wysyłać polskich żołnierzy na Ukrainę. Bardzo duże fale dezinformacji widzimy, że są z serwerów za wschodniej granicy, no ale pojawiają się też także wykorzystywanie tych informacji przez polskie partie polityczne czy jakieś ugrupowania. Jednoznacznie od samego początku mówiliśmy, Polska nie będzie wysyłać wojsk na Ukrainę, więc kolejny raz to podkreślamy i apelujemy do tego, żeby wszelkie tego typu informacje były w sposób jednoznacznie demontowane. Trzecia sprawa, a tutaj korzystając z obecności pani minister Hennig-Kloski, już w zeszłym tygodniu mówiliśmy o tym, że w związku z decyzją po tym, że po 24 latach po raz pierwszy powstaje kolejny park narodowy w Polsce, Park Narodowy Dolnej Odry, część polityków związanych z Prawem i Sprawiedliwością próbuje dezinformować, jakoby powstanie tego parku utrudniało żeglugę na Odrze. I tutaj jest bardzo jednoznaczną, tutaj mamy pani minister może to potwierdzić osobiście, bo jest na konferencji prasowej, ale ja to też podkreślałem, pani minister mówiła o tym w mediach społecznościowych, nie ma żadnego zagrożenia, Odra będzie drożna dla żeglugi i prosimy po prostu nie dezinformować. To jest projekt, który jest uzgodniony z naukowcami, z władzami lokalnymi, zarówno na poziomie województwa, jak i gmin i powiatów. I to jest po prostu dobry projekt, bo to są unikalne siedliska przede wszystkim ptaków, ale innych zwierząt. To są też torfowiska, które zabezpieczają nasz kraj przed wysychaniem. Po prostu to jest bardzo ważny i dobry projekt i nie ma żadnego zagrożenia dla rozwoju gospodarczego i dla żeglugi na Odrze. To tyle, jeśli chodzi o kwestie związane z rządem i dezinformacją. Dziś w konferencji prasowej po posiedzeniu rządu uczestniczy także pani minister Hennig-Kloska, minister klimatu, dlatego że od jutra w Polsce zacznie obowiązywać system kaucyjny, przygotowany, długo oczekiwany i teraz oddaję głos pani minister, która powie jeszcze raz, na czym ten system będzie polegał. Bardzo proszę.
Tak, szanowni państwo, 2 lata blisko przygotowań, przesunięcie terminu wejścia, by gospodarka, sklepy, operatorzy, producenci mogli faktycznie systemowo przygotować się do tej dużej logistycznej zmiany za nami, w związku z czym od jutra, 1 października, rusza w Polsce system kaucyjny. Polska jest 19. europejskim krajem, w którym tego typu sposób obrotu opakowaniami po napojach będzie obowiązywał w gospodarce.
I co to oznacza tak naprawdę? Jutro nie oznacza, że wszystkie butelki będą funkcjonować w systemie kaucyjnym. Oznacza to tyle, że jutro w sklepach mogą pojawić się pierwsze napoje w opakowaniach objętych właśnie systemem kaucyjnym, od których będzie pobierana kaucja, bo tak naprawdę ostatni kwartał tego roku, do końca roku mamy okres przejściowy, w których w sklepach na półkach mogą pojawiać się napoje zarówno w opakowaniach, które są w systemie kaucyjnym, jak i te, które pochodzą ze starych zapasów, od których nie została pobrana kaucja i które tym systemem objęte nie są. I na to trzeba zwracać uwagę i to jest też powód, dla którego nie warto obecnie zbierać opakowań po napojach, by później oddać je w sklepie i odzyskać kaucję. Jak rozpoznać właśnie napój w opakowaniu objęty systemem kaucyjnym w sklepie, robiąc zakupy? Dokładnie po tym znaczku, który Państwo widzicie w tej chwili. Tego typu oznakowanie musi znajdować się na etykiecie napoju, który kupujemy. Zamiast X oczywiście będziemy mieli konkretną opłatę za kaucję w ramach kaucji pobieraną. To jest 50 groszy albo złotówka. I proszę się nie martwić, to są widoczne na etykietach znaczki, które z daleka będzie można rozpoznać i na które trzeba zwracać uwagę, bo tylko te opakowania będą właśnie w obiegu w systemie kaucyjnym. Do końca roku szacujemy, że wyczerpią się zapasy i od 1 stycznia roku 2026 już tylko opakowania do napojów właśnie w systemie kaucyjnym będą mogły pojawiać się w sklepach. Jakiego rodzaju kaucje, od jakich butelek będą pobierane? Mamy trzy rodzaje butelek z tworzyw sztucznych o pojemności do 3 litrów i metalowe puszki o pojemności do 1 litra i tu kaucja wynosi 50 groszy. Ale mamy też w systemie kaucyjnym szklane butelki wielokrotnego użytku do 1,5 litra pojemności, od których kaucja będzie wynosić 1 zł. No, często sklepikarze, obywatele, przedsiębiorcy pytają, dlaczego w systemie funkcjonują butelki wielokrotnego użytku, które przecież i tak mają jakieś swoje systemy zwrotu. Z prostego powodu. Chcemy zrobić systemowe rozwiązanie dla butelek wielokrotnego użytku.
Ponieważ to jest najbardziej neutralna środowiskowo forma opakowań do napojów, a mali producenci dzisiaj nie są w stanie zorganizować sobie sami systemu i ma być to zachęta dla kolejnych, również mniejszych producentów do stosowania tej formy opakowania, najbardziej neutralna środowiskowo, czyli opakowania butelki wielokrotnego użytku w formie szklanej. Chciałam powiedzieć, że tego typu butelka potrafi średnio 20 razy być napełniana, zwracana i zastępuje 20 plastikowych butelek jednorazowych. Są kraje, które potrafią tego typu butelki w obiegu trzymać 45 razy, między nawet 45 razy. Jeżeli chodzi o to, gdzie będą te punkty zbiórki, punkty przyjmowania opakowań będą dobrze oznakowane, mogą być zorganizowane w postaci automatu bądź punktu odbioru w sklepie. Wszystkie sklepy powyżej 200 metrów kwadratowych obowiązkowo są w systemie. Mniejsze sklepy mogą wchodzić dobrowolnie, chyba że posiadają w swojej ofercie te właśnie napoje z butelkami wielokrotnego użytku, wtedy również obowiązkowo ten obrót dalej muszą w ramach tego opakowania prowadzić. Co jest ważne, te zbiórki mogą być prowadzone również poza punktami sklepowymi, na stacjach paliw, w różnych otoczeniach parkingowych. Tego typu punkty zbiórki mogą być organizowane również na poziomie jakiegoś obiektu handlowego. Może być zorganizowany jeden wspólny punkt odbierania opakowań dla wszystkich sklepów w danym obiekcie. I co też jest niezwykle ważne, tego typu punkty mogą być również przed sklepami, na parkingach, poza główną częścią handlową. Duża zmiana dla nas, dla naszych przyzwyczajeń, czyli nie zgniatamy butelek, będziemy musieli się trochę przestawić, bo dotychczas raczej każdy zgniatał, żeby one zajmowały mniej miejsca w koszu na odpady. Dzisiaj to nie jest odpad, to jest butelka, która ma wrócić do systemu, więc ich nie zgniatamy, nie zrywamy etykiet, nie zrywamy też korków, chociaż ustawa tego nie precyzuje i w ramach obrotu również takie powinny bez nakrętki być odbierane. Co bardzo ważne, nie potrzebujemy zachować paragonu, by odzyskać kaucję. Jeżeli będzie butelka z etykietą, z nadrukiem, że jest w systemie kaucyjnym, to jest wystarczający dowód na to, że uiściliśmy opłatę w ramach kaucji i należy nam się od niej zwrot. Po co cały system? To przede wszystkim oczywiście ograniczenie zasobów, mniejsza produkcja śmieci, większe oszczędności Takie środowiskowe. Dziś, jeżeli moglibyśmy powiedzieć tak ogólnie, mamy mniej więcej zbiórkę w ramach butelek typu PET, zwrotu w ramach systemu gospodarowania odpadami wraca do systemu 45% tego typu opakowań. Mamy ambicje i szacujemy, że możemy odzyskiwać w ten sposób 90 nawet procent opakowań, zamiast zanieczyszczać parki, zanieczyszczać wodę, tworzyć zagrożenie mikroplastikiem również w różnych produkcjach spożywczych w wodzie. Możemy to zbierać, segregować i zwracać do systemu, zwiększając też udział tego typu recyklomatu w ramach produkcji kolejnego tego typu produktu w opakowaniu.
Bardzo serdecznie dziękuję, pani minister. Jak państwo widzicie, my jesteśmy oboje z Wielkopolski, więc to będzie oszczędniej i na pewno będzie czyściej w Polsce. A tak jak pani minister powiedziała, no to nie jest tak, że to od razu zostanie wprowadzone, tylko poszczególne teraz opakowania będą się pojawiać w sprzedaży. Jeżeli ktoś z państwa pamięta, jak była wprowadzana denominacja 1 stycznia 1991 roku, to też nie było tak, że nagle wszyscy zaczęliśmy płacić nowymi monetami, nowymi banknotami, tylko z czasem po prostu stare monety zostały i banknoty wyparte. To tyle, co chcieliśmy Państwu w tej pierwszej części przekazać. Oczywiście jesteśmy teraz do dyspozycji, czy pani minister w tematach, którymi się zajmuje, czy ja we wszystkich innych. Proszę bardzo, pani redaktor Bilińska.
Dzień dobry, Karolina Bielińska, Telewizja Polska. Ja chciałam Państwa zapytać o wniosek Waldemara Żurka w sprawie prezesa Trybunału Konstytucyjnego Bogdana Święczkowskiego i właściwie ocenę możliwości pociągnięcia do odpowiedzialności, no bo tutaj mamy Trybunał Konstytucyjny, który musi wyrazić zgodę.
To jest oczywiście decyzja pana ministra Żurka jako prokuratora generalnego. Taki wniosek jest uzasadniony, ale tu jest decyzja prokuratury w tej sprawie, skoro jest zebrany materiał dowodowy w sprawie popełnienia czy złamania prawa, no to taki wniosek zostaje skierowany do odpowiedniego organu. No i zgodnie z wielokrotnie powtarzanym zdaniem przez szefa byłego pana Bogdana Święczkowskiego, Zbigniewa Ziobrę, uczciwi nie mają się czego bać, więc jeżeli pan Bogdan Święczkowski czuje się uczciwy, to na pewno nie będzie się krył za immunitetem.
To jeszcze jedno pytanie w innym temacie. Marszałek Sejmu Szymon Hołownia. Czy rząd zamierza wspierać kandydaturę marszałka Hołowni na stanowisko Wysokiego Komisarza ONZ do spraw uchodźców, a jeśli tak, to jak?
Tak, oczywiście to jest decyzja pana marszałka Hołowni. Złożył taką aplikację. Z punktu widzenia Polski to jest oczywiście rozwiązanie, które wzmacnia Na to stanowisko jest wiele mocnych kandydatur, natomiast Polska będzie wspierać tą kandydaturę, no bo zależy nam na tym, żeby Polacy pełnili w instytucjach międzynarodowych jak najważniejsze stanowiska. No tu oczywiście wymagana jest współpraca rządu, pana premiera, ministra spraw zagranicznych, ale też pana prezydenta i myślę, że ta współpraca będzie.
Mam jeszcze pytanie do pani minister. Pani minister, pojawiają się takie doniesienia, więc chciałam zapytać, czy to prawda, że o włos przegrała pani z Katarzyną Pełczyńską-Nałęcz w partyjnym głosowaniu nad kandydaturą Polski 2050 na wicepremiera?
Pani redaktor, nie było to przedmiotem obrad rządu i tutaj
Tak, to może po
Ale zakładam, że Bogdan
ja zwolnię
konferencji.
Święczkowski też nie był przedmiotem na rządzie dzisiaj, a mogłam zadać to pytanie, więc chciałabym jednak zapytać pani minister, czy te doniesienia są prawdziwe, czy faktycznie tak było?
panią minister.
Ja zawsze powtarzam, że co działo się w Vegas, zostaje w Vegas i sprawy wewnętrzne, partyjne powinny być jednak pozostawać wewnętrzne. Natomiast jeżeli pani będzie chciała komentarz do tej sprawy, bo to jest sprawa już jednego ugrupowania koalicyjnego, to po konferencji możemy zamienić słowo. I tyle w tym temacie.
Tak, ja tutaj już utnę tą dyskusję, bo zajmujemy się sprawami związanymi z rządem, ewentualnie komentarzami rządu, sprawy dotyczące poszczególnych ugrupowań czy klubów. To jest osobna konferencja, myślę, że wtedy będzie na to możliwość. Kolejne pytanie, bardzo proszę, Telewizja Trwam.
Dzień dobry, Kinga Osińska, Telewizja Trwam. Chciałam zapytać o stanowisko rządu dotyczące dwóch projektów ustawy prezydenta. Mianowicie pierwszy projekt dotyczył zakazu propagowania banderyzmu i zaprzeczania zbrodni wołyńskiej. Drugi projekt natomiast zakłada wydłużenie pobytu w Polsce z 3 do 10 lat, by uzyskać nasze obywatelstwo. To jest pierwsze pytanie. Pozwolę sobie zadać drugie pytanie.
Proszę bardzo.
Czy analogicznie jak do zmiany marszałka Sejmu stanowisko wicepremiera dla Polski 2050 oznacza utratę tego stanowiska dla Lewicy? I jeszcze jedno pytanie. Kto będzie kandydatem koalicji na marszałka Senatu w połowie listopada? Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Jeśli chodzi o te pytanie pierwsze dotyczące ustaw, czy inicjatywy ustawodawczej pana prezydenta, ja nie widziałem jeszcze tych ustaw. One zdaje się, że dopiero formalnie wpłyną do laski marszałkowskiej, dlatego trudno, rząd jeszcze nie miał możliwości odniesienia się do tych ustaw. Nie wiem, jakie tam są dokładnie szczegółowe zapisy, więc trudno mi jest je komentować. Pozostałe sprawy, no to jeśli chodzi o skład rządu czy wicepremierów, no to jest oczywiście decyzja premiera i premier tą decyzję w odpowiednim czasie podejmie, a jeśli chodzi o czy marszałka Sejmu, czy wicemarszałków Sejmu, czy marszałka Senatu, czy wicemarszałka Senatu, to zawsze jest decyzja większości danej Izby. Oczywiście tego typu decyzje są przedmiotem rozmów liderów koalicyjnych, natomiast formalnie te decyzje podejmuje Izba. Wiemy, że pan marszałek Szymon Hołownia zgodnie z tą częścią, która została zgodnie z umową koalicyjną, zadeklarował to, że po 2 latach ustąpi, a Kandydatem Lewicy na marszałka Sejmu jest pan Włodzimierz Czarzasty. Proszę bardzo, kolejne pytanie. Pani redaktor.
Dzień dobry, Monika Rutka, Republika.
Dzień dobry.
Chciałam zapytać o stanowisko rządu w sprawie ewentualnej ekstradycji czy przekazania stronie niemieckiej zatrzymanego dzisiaj ukraińskiego podejrzanego o wysadzenie Nord Stream 2.
To jest sprawa, którą będzie prowadzić oczywiście Ministerstwo Sprawiedliwości. To nie było przedmiotem rozmów dzisiaj na posiedzeniu rządu i muszę się dowiedzieć, muszę porozmawiać z panem ministrem Żurkiem w tej sprawie, bo nie chcę tutaj wprowadzać w żadnej mierze w błąd. Proszę bardzo, kolejne pytania. Tak.
Dzień dobry, Katarzyna Rogala, TVN24. Pytanie do pana rzecznika. Kanclerz Niemiec wzywa Unię Europejską do rezygnacji z planowanego na 2035 rok zakazu sprzedaży nowych aut spalinowych. Zapowiedział, że na jutrzejszym spotkaniu w Kopenhadze, spotkaniu nieformalnym spotkaniu liderów europejskich, będzie za tym pomysłem. Jakie jest stanowisko polskiego rządu? Czy taką propozycję poprze, czy też nie? I jak pan ewentualnie widzi zmianę tych unijnych wcześniejszych ustaleń? Dziękuję.
Pani redaktor, oczywiście spotkanie, które rozpocznie się jutro w Kopenhadze, to jest nieformalne spotkanie, więc ono nie będzie podejmować formalnych decyzji, tylko może być dyskusja na temat kierunkowych propozycji. Ale to jest taka informacja, bo ja nie słyszałem tej zapowiedzi, ale zgodnie z tym, co cytuję pani redaktor, no to brzmi to tak, jakby kanclerz Niemiec wsłuchał się w wielokrotnie powtarzany głos Polski. My od dłuższego czasu mówiliśmy, że powinniśmy się skupić teraz przede wszystkim na kwestiach związanych z bezpieczeństwem, z obronnością i konkurencyjnością europejskiej gospodarki. I Europa jest zdecydowanie przeregulowana i każde dodatkowe regulacje są obciążeniem dla europejskich przedsiębiorców. Dziękuję. Proszę bardzo pani.
Może słowo, bo to akurat nasza komisja do spraw środowiska.
Proszę bardzo.
A Polska wielokrotnie mówiła, że ten postęp dekarbonizacji w obszarze transportu jest najtrudniejszy. Wiele krajów zgłasza trudności w deklarowaniu postępów z uwagi na też dopiero postępy na poziomie infrastruktury, ale też kosztu technologii nowych i jakby wspieraliśmy ten głos na poziomie Unii Europejskiej, by te daty przesuwać.
No to są elementy Zielonego Ładu, jak wiemy. Ostatnio nawet były minister Ziobro bardzo silnie uderzył w byłego premiera Morawieckiego za to, że te rozwiązania popierał. Proszę bardzo, myślę, że już ostatnie pytanie.
Mateusz Molak, Fakty TVN. Czy rząd zgadza się na pomysł prezydenta Nawrockiego, gdzie on nie tylko będzie podpisał nominacje na ambasadorów, ale też będzie współuczestniczył w ich wyborze razem z ministrem Sikorskim?
Kwestia Wyboru ambasadorów jest opisana w polskim systemie prawnym i w praktyce. Pierwszą zasadniczą sprawą jest to, że Polska może mieć jedną politykę zagraniczną, czyli przedstawiciele Polski poza granicami Polski, czyli ambasadorowie, reprezentują państwo, całe państwo, a nie instytucje. To jest punkt pierwszy. Punkt drugi. Procedura jest taka, że to minister spraw zagranicznych wnosi, musi taka osoba też mieć akceptację premiera i pan prezydent podpisuje taką nominację. I tutaj to jest dosyć jasno opisane. Nie może być tak, że są reprezentanci poszczególnych instytucji, bo mają zawsze reprezentować całe państwo i jedną politykę zagraniczną. Proszę bardzo, już myślę naprawdę ostatnie pytanie, ale
To ja jeszcze o zapowiedź prezydenta, bo prezydent zapowiedział, że nie podpisze strategii bezpieczeństwa narodowego i tu pytanie, czy rząd w ogóle dopuszcza możliwość zmian w dokumencie przy współpracy z kierownictwem Biura Bezpieczeństwa Narodowego.
wielokrotnie to powtarzaliśmy w sprawach związanych z kwestiami bezpieczeństwa, polityki, no, tych najważniejszych spraw, jeśli chodzi o interes Polski, sprawy dotyczące bezpieczeństwa, dyplomacji, polityki zagranicznej. Rząd jest otwarty do współpracy. Sprawa sprzed 2 tygodni wtargnięcia czy prowokacji rosyjskiej związanej z dronami pokazała, że taka współpraca jest oczywiście możliwa i na pewno będziemy się starać, żeby taką współpracę utrzymywać. To tyle na dzisiaj. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję i do zobaczenia na kolejnej konferencji.